Kiedy mówię te słowa, ciężko mi oddychać. Próbuję każdymi siłami łapać każdy oddech, dlatego że jestem w jednym z najwyżej położonych miast na świecie. To jest centrum biznesowe i centrum przesiadkowe całej Afryki, czyli może już się ktoś domyślił, że chodzi o miasto Addis Ababa. To jest stolica Etiopii. Tutaj jestem. E, ostrożnie wszystko kręcę, dlatego że boję się. Dlaczego? Zaraz będę wyjaśniać. Na razie dojechałem tutaj z lotniska, z, także jest to mój pierwszy dzień i naprawdę ciężko się tutaj oddycha. Ponad dwa i pół tysiąca metrów nad ziemią. Jesteśmy bardzo wysoko. A dodam tylko, że moja ostrożność wynika z tego, że tutaj miasto jest dość niebezpieczne, ale chodzi tutaj głównie o taką przestępczość e, drobną. Tutaj jest ponoć dużo kieszonkowców i napadów. Czytałem i w jaki sposób one są dokonywane. Na przykład oprócz tego, że wyrywany jest telefon z ręki, co jest normą, to zdarza się tak, że są takie gangi po prostu młodociane, które zatrzymują ludzi, trzymają, jeden trzyma za nogi człowieka, a drugi obszukuje wszystkie kieszenie. Także nie wiem, ile uda mi się materiał, materiału nagrać, bo tak nie chcę paradować tutaj ze sprzętem na wierzchu. Tu, gdzie jest spokojniej, to będę nagrywać. Pogoda jest całkiem przyjemna, dwadzieścia pięć stopni póki co. A Addis Ababa to jest największe miasto Etiopii, tak właściwie jedyne takie duże miasto. E, tutaj troszeczkę wydawało mi się, że inaczej będzie, bo ludzie opisują to miasto, że tutaj w ogóle nic nie ma, tak jakby tu same jakieś dziury były w drogach, a tymczasem to jest po prostu normalne, e, rozbudowujące się miasto. A jeżeli jeszcze szczególnie weźmiemy pod uwagę, że ono zostało założone pod koniec dziewiętnastego wieku, ma niecałe sto pięćdziesiąt lat, więc tutaj jakiejś historycznej wartości nie ma. A co jest ciekawe, są dwie nazwy tego miasta. Nazwa Addis Ababa oznacza nowy kwiat, a druga nazwa związana jest z tym, że tutaj były źródła wód mineralnych, dlatego to miasto zostało tutaj właśnie założone, bo wcześniej tutaj po prostu była pustynia, tu nie było nic. I cesarz założył dla swojej żony właśnie to miasto sto pięćdziesiąt lat temu i od tej, od tamtej pory stale się tutaj rozwija. To jest jedyne miasto tutaj w tym kraju, gdzie jest też linia tramwajowa. Właśnie koło niej przechodzę teraz. A kieruję się w stronę północną miasta. Tam będę spać przez jedną noc dzisiaj, a potem jeszcze tutaj prawdopodobnie wrócę później. A tu w niektórych miejscach trwa wielka przebudowa, są robione nowe chodniki, są stawiane nowe latarnie, właściwie już stoją. I też tutaj zieleń ma być, z tego co widzę.
Zapowiadają te obrazki. Także trochę się w tym mieście zmienia, bo wszystko, co przeczytałem, właśnie mówiło o tym, że to jest jakaś betonoza straszna, ale się okazuje, że może nie do końca. A w samym sercu tutaj Bole, dzielnicy niedaleko lotniska, znajduje się największa na świecie katedra kościoła etiopskiego. Tutaj uroczystości, jakie właśnie się odbywają, więc jest taka dosyć radosna atmosfera, bym powiedział, bo ludzie też przyśpiewują i tańczą do intonacji tego tutaj pastora prowadzącego. Żeby wyjechać z lotniska, skorzystałem z minibusu, z minibusa, który jechał w kierunku placu Meskel, jednego z takiego najważniejszych tutaj w mieście. A potem jeszcze przeszedłem kawałek, bo i tak e, musiałem coś zrobić do czasu zameldowania w hotelu, a teraz spaceruję sobie, tutaj odległości są ogromne bardzo. Tak jak mówiłem wcześniej, całe miasto właściwie jest przebudowywane. Tu nawet widzę jakiś taki pas zieleni, nie wiem, czy to będzie park, czy coś podobnego. A ta część to już jest zupełnie chyba nowa tutaj część Addis, to jest dawna piazza, dawna, e, tutaj było no, takie slums, trochę, trochę częściowo takiej architektury kolonialnej, a teraz widać zupełnie nowe miejsce. Tutaj ludzie przychodzą sobie, mieszkańcy robić zdjęcia, bo dla nich też to jest zupełnie nowe miejsce. To ciekawe, ciekawe. I tak jak mówiłem, tak też zrobiłem, czyli wybrałem się tutaj teraz na bilecie, który był przeznaczony dla mieszkańców Etiopii. Właśnie jestem teraz mieszkańcem Etiopii, bo nikt nie, nawet nie sprawdził tego biletu, na jakim ja lecę, więc wszystko jest ok. To jest miejscowość Dire Dawa. Tutaj będę tylko przez chwilkę, żeby udać się do jeszcze mniejszej miejscowości Harar, jeszcze bardziej na wschód Etiopii. A Dire Dawa to piąte pod względem wielkości miasto w Etiopii, największe. Tutaj mieszka ponad milion ludzi. Teraz wybieram się w stronę, przeszedłem z lotniska na piechotę tutaj do miasta, żeby zobaczyć, jak coś tutaj wygląda, chociaż trochę.
Nieco na wschód od miasta Dire Dawa jest położone miasteczko Harar. To jest teraz takie właściwie jedno z najbardziej znanych centrów turystycznych tutaj na wschodzie Etiopii. Trochę tutaj klimat już jest taki, jakby byśmy byli w Somalii co najmniej. Strojach, po strojach przede wszystkim to widać, tu jest też duża społeczność muzułmańska, dużo meczetów, śpiew z minaretów tutaj słychać na każdym kroku. Ja się zatrzymuję nieco poza Starym Miastem, ogrodzonym Starym Miastem, które tutaj, do którego prowadzą tutaj różne bramy. I tutaj właśnie już mnie pani nakrzyczała, żebym jej nie filmował, chociaż wcale nie filmuję. I wracając do tematu, przyjechałem tutaj godzinę, ponad półtorej godziny zajmuje tutaj dotarcie z Dire Dawa minibusem, sto pięćdziesiąt bir, czyli, czyli dolar i troszeczkę zajmuje tutaj dotarcie. To właśnie teraz przejdę się, zaraz jestem przy samych murach Starego Miasta. Obejrzę te mury, bo są całkiem ładnie, tutaj jest miasto bardzo zadbane. Natomiast zaraz też udam się do środka, żeby zobaczyć inne atrakcje. Już mnie tutaj ścigają osoby, które pewnie czegoś ode mnie tutaj chcą. Okazuje się, że ta pani nie chciała, nie chodziło jej wcale o to, żeby jej fotografować, tylko oczywiście chciała za bilet wstępu. Nie wiedziałem, że do tego taki mały skwerek jest też opłata dwadzieścia bir, dobra, nieważne. A taki układ można porównać na przykład do Marrakeszu w Maroku. Dokładnie tak samo tutaj się wchodzi do Starego Miasta, jakby do zupełnie innego świata. A Harar to była miejscowość, która była tutaj na skrzyżowaniu ciągów komunikacyjnych, szlaków handlowych, dlatego to miasto się przez wiele wieków rozwijało. E, tutaj krzyżowały się drogi z Afryki i Bliskiego Wschodu. Teraz to miasto jest zupełnie inaczej sobie wyobrażałem, dlatego że inaczej jest przedstawiane, bardziej takie skansenowate, natomiast jeżeli wyjdziecie na zewnątrz, to po prostu jest nowoczesne miasto rozwijające się, wydaje się, tak dosyć dynamicznie. I też tutaj, mam nadzieję, jest sporo atrakcji, które mam nadzieję pokazać w dalszej części filmu. No tak, a ta plątanina uliczek przypomina takie mediny z arabskich miast, dokładnie ten sam klimat, wąskie uliczki, przy których znajdują się tak naprawdę domy, ale one są odgrodzone od ulicy wysokimi murami, więc zupełnie nie widać, co się tam kryje w środku. Zupełnie tak jak arabski klimat.
Czasami jak jestem w takich miejscach, to mam wrażenie, że jestem jak intruz, bo chodzę komuś prawie że pod drzwiami domów. Ludzie tutaj chyba są jednak nieprzywykli, ale chyba jednak coś turystycznie zostało zrobione, skoro jest tyle dużo tutaj oznakowań i tych dużo malowideł na murach, więc może tutaj jest jednak coś pod turystów trochę robione. Mimo wszystko i tak to widok turysty tutaj dziwi ludzi. Może dlatego, że pewnie turyści tutaj w grupach chodzą albo z przewodnikami, głównie ja dzisiaj jestem zupełnie sam. A tutaj w wielu przewodnikach można wyczytać, że to jedno z najświętszych miast islamu, ale to jest chyba mało prawdopodobnie, bo takich miast jest bardzo dużo. Natomiast na pewno tutaj w skali kraju to jest ważne miejsce dla muzułmanów. Tutaj też ich sporo mieszka, tak jak wspominałem wcześniej. Teraz przede wszystkim chcę się zgubić, trochę poczuć atmosferę tych drobnych uliczek, więc na razie tylko tak sobie przechodzę, patrzę, co się dzieje wokoło. A jedną z postaci związanych z miastem Harar jest Arthur Rimbaud, francuski poeta, znany tutaj z poematu Statek Pijany, który jednak jest związany z tym miastem nie przez poezję, ale dlatego, że pod koniec życia, pod koniec dziewiętnastego wieku prowadził tutaj firmę zajmującą się handlem em, bronią, więc tak troszeczkę nietematycznie. A teraz jest dom, w którym rzekomo on tutaj mieszkał, ale czy to prawda, nikt tego tak naprawdę nie wie. A właśnie spotkałem kogoś, kto zaprosił mnie do swojego domu gościnnego, takiego domu, którego jest menadżerem. To jest nowy dom gościnny, otwarty w takim historycznym domu z tradycyjną, z tradycyjnym wystrojem. Nie wiem, czy osobiście chciałbym w takich ciemnych pokojach spać, ale wygląda to wszystko nowocześnie, bo jest wszystko odnowione. A pan się pytał, dlaczego tak dużo Polaków jest teraz w Etiopii. No, głównie to jest wszystko sprawka tego, że są bezpośrednie loty teraz, więc ludzie troszeczkę korzystają, choć dla turystyki to może w Etiopii nie jest jakoś szczególnie dobry dzień, ale niech im się wiedzie.
ሽንት ቤት ጠፋብኝ እንደወጣሁ የለም።
እንደዛ ነው ያደረገው። አላየሁም። You hear
Tu się momentami można naprawdę przestraszyć, bo ludzie łapią za rękę albo coś krzyczą w jakimś dziwnym języku. Trochę to jest tutaj momentami creepy, jak się wejdzie w jakąś boczną uliczkę małą. W wielkim skrócie to miasto wygląda tak, jakbyśmy byli gdzieś w Arabii, a zamieszkiwane to miasto byłoby przez Somalijczyków. Takie po prostu pierwsze skojarzenia. A Harar to jest też miasto, gdzie produkowane jest, warzone jest piwo Harar, które jest sprzedawane w całej Etiopii. Jeden z najpopularniejszych tutaj drinków. Jest też wersja bezalkoholowa dla muzułmanów oczywiście.
Wyszedłem z hotelu, żeby zaczepić tuk-tuka, wziąć tuk-tuka, żeby zabrał mnie do miejsca, gdzie są karmione hieny, ale zamiast tego spotkałem kogoś przypadkiem na ulicy, kto mnie tutaj zaprowadził. Tutaj teraz jest wybudowany taki kompleks turystyczny, gdzie karmione są hieny. One oczywiście są karmione troszeczkę dalej. Jest tu taki specjalny podest zrobiony. Teraz pan przygotowuje już mięso. To jest mieszane mięso, głównie mięso z wielbłąda. A te malowania związane są z tym, że niedługo jest Ramadan i tutaj budynki są malowane na biało jako taki wyraz czystości. Muszę przyznać, że na koniec to było trochę rozczarowujące, dlatego że nie udało się nakarmić jednak tych hien. Tam było ponad pięćdziesiąt osób, które czekały w kolejce, żeby usiąść sobie koło tego głównego karmiacza, dokarmiacza tych hien, który zresztą nie był jakąś szczególnie miłą osobą. Dlatego siedzi się, on to rzuca. Przyszły tylko cztery hieny ostatecznie, więc jakiegoś rekordu nikt nie pobił. Czasami ponoć może ich przyjść nawet czterdzieści. Ktoś mówił, że być może znalazł sobie po drodze jakąś ofiarę, jakieś zwierzę i się tym bardziej zajęły. Generalnie jako show uważam, że to było całkiem okej. Oczywiście to nie jest zależne od tego człowieka, organizatora, ile hien przyjdzie. Ale biorąc pod uwagę, że on oczywiście każdemu każe płacić za wejście i udział w tym wszystkim, no wymagałem czegoś więcej, ale okej, było to okej. A ta cała impreza zwią- związana jest z tym, że tutaj w Etiopii wierzy się, że jeżeli ktoś rzuci urok, złe spojrzenie, zazdrosne spojrzenie na inną osobę, to ona zamienić się może w hienę. I teraz, by ułaskawić je, tutaj powstał taki niepisany pakt, że ludzie będą karmić te hieny i w zamian hieny nie będą atakowały miasta. I teraz właśnie każdego wieczoru odbywa się takie show po zmroku, kiedy właśnie te hieny są karmione mięsem wielbłądzim, ale też są to różne, różne gatunki tego mięsa. E, to odbywa się codziennie. Tutaj przyjeżdżają turyści, ale głównie, jak widziałem, przynajmniej obecnie, to są turyści tutaj lokalni. Dużo osób przyjeżdża e, z Dire Dawa, czyli sąsiedniego miasta, ale też z Addis. Tutaj zobaczyć, jak to show wygląda, bo jest to unikalne show w skal-, w skali całego kraju. Przy okazji na koniec wystąpiłem też w telewizji etiopskiej jako jedyny turysta tutaj się pokazałem. Musiałem opowiedzieć, e, jakie wrażenia robi na mnie, e, tutaj bycie w tym mieście w czasie i obejrzenie tego show na miejscu.
ቆይ ቆይ ቆይ፣ አናትህ ላይ ቆይ። ዋው አንተ እናንተ ድሬዳዋ እንሄዳለን ብሎ ቸኮላችሁ። አናትህ ላይ ይበላል ነበረ። እሺ ቀጥል ቀጥል ቀጥል። ኦልነቅ ቀጣይ ይላል አባ ቆቶ ሚስሮ።
I na sam koniec tej wycieczki na wschód Etiopii wybrałem się tutaj do miejscowości Babile, która jest położona troszeczkę na, na wschód, właściwie południowy wschód od Hararu, żeby tutaj w poniedziałek udać się na targ e, wielbłądów. Tutaj niektórzy mówią, że to jest największy targ wielbłądów w Afryce, pewnie w Etiopii być może, nie wiem na ile to jest prawda. Właśnie tutaj sobie chwilę obejrzę, jak to wygląda to miejsce. I zaraz muszę stąd <laughs> jeszcze się wydostać z powrotem oczywiście. Także zobaczymy, co tutaj się w ogóle dzieje. Faktycznie dosyć tutaj się pokaźny teren prezentuje, dosyć duża powierzchnia. Tutaj wprawdzie kazali mi przyjść zaraz o świcie, na siódmą, żeby tutaj być, ale nie widzę, żeby to miało jakikolwiek sens większy, dlatego że to jest dziewiąta godzina, po dziewiątej trochę i tutaj jest też mnóstwo ludzi, tak jakby dopiero się wszystko rozkręcało, ale wiem, że tutaj też przybywają ci hodowcy z różnych części tutaj tego regionu i idą po prostu, taka karawana przez pustynię tutaj się toczy i wyruszają w podróż no, w, w nocy, żeby tutaj dotrzeć i zaraz będą pewnie się zbierać z powrotem do swoich domów. Tutaj ewidentnie sobie niektórzy nie życzą, żeby robić im zdjęcia, a tym bardziej ich wielbłądom. I tutaj machają do mnie, grożą mi palcem, ale nic poważnego za tym się nie idzie, tak mam nadzieję przynajmniej. Ten teren jest dosyć ogromny, tutaj też są takie chatki widać, tubylcze za mną.
Po drodze też jak się jedzie, widać, że ludzie mieszkają w takich chatkach z naciągniętą na, na konstrukcję materiałami różnymi, znalezionymi pewnie gdzieś w różnych miejscach. Są też oczywiście domki murowane, więc żeby nie było, że tak wszystko tutaj jest tragicznie. A to jest kraina już region Somalii, więc to już jest bardziej klimat taki somalijski, bym powiedział. Też te twarze tutaj inaczej wyglądają zupełnie ludzi. I jak się okazuje, tutaj obowiązuje bilet wstępu. Od razu pan mnie wynalazł jako tutaj gościa. czterysta bir, wejście kosztuje, dolary jakieś. Czyli nic nie ma za darmo tutaj. Trochę tu na mnie pokrzyczeli, trochę się na mnie napatrzyli, trochę się pośmiali z obcokrajowca, ale tak poza tym wszystko ok. Zobaczyłem to, co chciałem, nie kupiłem wielbłąda znowu. I teraz już wracam z powrotem do miasta. A to jest dosyć za- zabawne, że właśnie zobaczył mnie człowiek, którego spotkałem dzień wcześniej i krzyczy za mnie, za mną, ponieważ nie zna mojego imienia, krzyczy Kapuściński, Kapuściński, bo wcześniej tłumaczył, e, że właśnie czyta jego książki Ryszarda Kapuścińskiego, więc jest to jakiś znak tutaj e, rozpoznawalny nasz e, produkt eksportowy. A w Hararze udało mi się jeszcze odwiedzić, e, co mi się udało odwiedzić? Udało mi się <laughs> odwiedzić e, palarnię kawy, gdzie można sobie kupić dowolną ilość kawy. Ja kupiłem troszeczkę dla posmakowania. Ta kawa tutaj to jedna z najpopularniejszych kaw. Taka średnia półka, bym powiedział, e, też popularna wśród tutaj lokalnej ludności. Rośnie tutaj kawa na wysokości tysiąc pięćset metrów nad poziomem morza i aromat taki, czytałem, że winny i owocowy, więc zobaczymy, jak po zaparzeniu taka kawa będzie smakowała. I to już wszystko, jeżeli chodzi o ten odcinek. Jeżeli chcecie pomóc mi w rozwoju tego kanału, to koniecznie skomentujcie ten film poniżej. To na pewno pomoże. Mam nadzieję, że się spodobało. Czekają też inne filmy z Etiopii, ale też z innych krajów świata na moim kanale. Także dzięki za obejrzenie i do zobaczenia następnym razem.